Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Sharknes, a to jest pierwszy odcinek z Build Battle. Nagrywam to o godzinie 17:56 w sobotę. Zapraszam do oglądania. A więc dzisiaj sobie gramy w Build Battle. Mamy do zbudowania Slendermana, a więc sobie zbudujemy tego Slendermana. Ma na pewno białe oczy, jest taki czarny. Zrobimy mu jeszcze taki krawacik. No zmienimy sobie podłogę, bo krawat jest czerwony, a mogę sobie też wybrać inną podłogę. Nieprawdaż? No woda na pewno nie. A trawa niech będzie, trawa niech będzie. A więc zbudujemy teraz naszego Slendermana. No. Mam nadzieję, że wam nie chodzi o Endermana, bo Slenderman i Enderman to jest co inne. Ale pewnie każdy wie, jak wygląda Slenderman, więc ja się nie będę czepił, bo kiedyś była historia o tym. Teraz już nie jest taka popularna, bo dzisiaj to już nie wiem, co jest takie popularne z tych. No nie wiem, ja się tak zbytnio nie interesuję duchami, nie oglądam takich strasznych teorii, ale też oglądałem często DJ-a Palaside'a i no i takie straszne filmiki nagrywał, nie? Pewnie część z was na pewno wie, kto to jest. A może nawet nie część z was, tylko wszyscy, bo on ma prawie 2 miliony subskrypcji. Nie wiem, ile on ma. 1 milion 800 czy nawet 1 900 000, bo ostatnio nie sprawdzałem jego kanału. Nawet jeszcze w tym roku nie sprawdzałem, ile ma subskrypcji, więc mogę się mylić. Może nawet ma teraz już te 2 miliony subskrypcji. Teraz specjalnie nie będę patrzył, bo buduję budowlę Slendermana i nie mam zbytnio na to czasu. Dobra, przechodzimy do Slendermana. Mam nadzieję, że wyjdzie mi ładny, bo ja nie jestem takim mistrzem w budowaniu, bo ja lubię grać sobie w jakieś minigierki, oprócz Build Battle, ale Build Battle ostatnio mi się bardzo podoba, bo jest fajną minigierką i można trochę użyć kreatywności, prawdaż? Dobra. Może łepek mu zrobimy jeszcze taki większy troszeczkę. Dobra, zrobimy mu szyję. Nie wiem, ma taka mała szyja, nie wiem. Ma chyba chude rączki. Nie pamiętam. Ale dobra.
Cyk. Zrobię już mu zawczasów już tutaj oczka. Tu, cyk. Cyk. Teraz to wygląda jak Enderman, ale dobra. Czyli zrobimy mu tak, tak, tak. O Jezu, jaki mały. Ja wiem, że to nie wygra. Tutaj ludzie naprawdę by musieli cisnąć jakąś bekę, żeby to wygrało. Bo to jest takie tragiczne, że po prostu to nie jest do opisania normalnie. Może ten krawat trochę uratuje. Dobra, załóżmy na to, że to jest szyja. Cyk. Zrobimy sobie jeszcze takie coś. I zrobimy sobie na przykład takie coś. Może zrobimy mu cyk, takie coś. Już tak mało zostało? Serio? O dobra, to już lepiej trochę wygląda. Dobra, robimy mu tutaj krawacik. Robimy mu takie coś. Nie wiem, czy to wygra. Aha, bo jeszcze jedna ręka. Nie zauważyłem tego. Czyli ile kratek? 3. Raz, dwa, trzy. I biała rączka. Dobra. Nie wiem, czy zdążę. Ale jakby to będzie bardzo brzydkie, to już nie zdążę zbudować. O kurde, bo to jest nierówne. Ach, Jezu, dobra, to na pewno nie wygra. To jest dobra, to jest Enderman. Nie wiem, co to Slenderman, jakby co. No to jak nie wiesz, no to daję Super Gunwo, bo co to jest? To jest Enderman, a nie Slenderman. Jeżeli to wygra, to naprawdę... Dobra, co to jest? No znowu Enderman. Połowa ludzi nie wie, co to Slenderman. Co to jest? Znowu jakiś... Jeżeli... Aha, tutaj jest coś. No znowu Enderman. Nie, moje na pewno wygra. Bo tutaj są takie budowle, że... W końcu kto zrobił Slendermana? Jest taki mały. Dobra, dam szkoda gadać. Maksymalnie daję Super Gunwo, szkoda gadać i może być. Chyba że jest bardzo ładna budowla, to daję spoko. Żeby było sprawiedliwiej. Dobra. Teraz moja. <laughs> Krzywa bardzo.
O ty gnoju, żeby ci matka nie kochała. Nie będę mówił tutaj brutalnie, wiecie, ale Jezu, no jak... Czwarte miejsce, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przedostatnie miejsce. Takie gówno. Aha. Aha. Serio? Zwolnij albo kup przywilej, no na pewno. Po co, po takie coś, jak se mogę poczekać. Jezu, znowu brak odpowiedzi, jak ja tego nienawidzę, Jezus. Aha. Miał być Slenderman, a nie Enderman. Ach. Jak takie gówna będą wygrywać, no naprawdę. To najlepiej jakbym wcale nie grał. Kurde, no wyjdź mi z tą grubą dupą. A kto wygrał? Kinga 1, 2, 3, 2, 3, 4. He. A no w sumie to wiadomo, bo nie wiedzą, co to jest, bo kobitki mają małe muszczki. <laughs> Gdzie tu jest? Tutaj. Cyk, cyk. Cyk. Dobra. Kurwa, chciałem... Przepraszam. Kurde, chciałem zrobić parkura. Kurczę jaśnista. Dobra. Dwa... No może jeszcze jedną arenę sobie zagramy. Poczekamy jeszcze trochę. Przejdę sobie tego parkiera. O, 5. Czekaj. Cyk. Dobra. Dołączyłem. Cyk. Cyk, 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 cyk. Ua. A. I już tak, no, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, bo lecimy po 200 subskrypcji. Pamiętajcie, że na 1000 subskrypcji pokazuję twarz, tak, pokazuję twarz. Bolid wyścigowy. Ej, bolid, z czymś mnie się to kojarzy, ale nie jestem do końca pewny, czy to jest takie, no, trudno mi to nazwać, bo coś mi się z tym kojarzy. Bolid wyścigowy. Bolid wyścigowy. A nie, jednak to jest ten samochód. Bo myślałem, że taki czajnik, i który się rzuca na lodzie. Takie coś myślałem. Bolid wyścigowy. No to jakaś podłoga by się przydała. Taka czarna wełna.
Dobra. Albo nie, jednak czarna wełna, bo te koła będą się mieszać. Kupię se na ziemię. Znaczy nie kupię, tylko sobie wybiorę ziemia. Dobra. Nie gadając, przechodzimy. Cyk. Cyk. Nie umiem budować bolida. To już na pewno. Zrobimy sobie takiego małego bolidka. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, Ale dzisiaj mam taką ochotę na przeklinanie, że po prostu to jest niemożliwe. Teraz zrobimy sobie takie coś. Robimy sobie, prawdaż, takie coś. I pewnie znowu będzie budowla, że nie wiem, co to bolid, więc kuźwa narysowałem twoją starą. Pewnie takie coś będzie. No kurde, nie laguj się, bo mnie to tak denerwuje, że po prostu... Dobra, zrobimy sobie jakiś bolid. Tutaj zrobimy sobie tak, tutaj damy sobie jakiś, prawdaż, albo nie zrobię. Po co? Po co? Czekaj, dobrze to wygląda z tyłu? Dobrze, dobrze, nic prawie nie widać. Nie wiem, czy takie coś małe zrobić. No, bo... O Jezu, jak to wygląda, ja pikole. Jezu, ja naprawdę nie umiem budować samochodów. No bo to jest Minecraft, tutaj wszystko jest kwadratowe. Może takie coś będzie... Nie. Cyk. Na przykład takie coś. Kurde, nie tam. Cyk, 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 cyk. Mam nadzieję, że dźwięki mam. Dobrze, dobrze. Cyk. O, i tutaj już jest zrobione. Wiem, że znowu to nie wygra, bo to jest po prostu, to jest gówno. Nie ukrywajmy się, to jest gówno. I nie wiem, co ja teraz robię, naprawdę.
Nie no, przepraszam bardzo. Bolid wyścigowy. Bolid wyścigowy. Czekaj, bo ja tutaj... Dobra, zanim mi się... Bolid wyścigowy. Wyścigowy napisałem. Aha, ma z tyłu takie pyrtko. Dobra. To mu zrobię to. Zrobię mu takie coś. Jak to wygląda? No dobrze, skojarzyłem to, że ma takie... Czekajcie, cyk. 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 Dobra, ja tak zostawiam, wiem, że to nie wygra. Uff. Szkoda gadać. Dobra. Sobie tutaj tą przeglądarkę wyjmę. Zamknę, przepraszam. Dobra, co tutaj mamy? No chłop chciał zbudować tak, ale... Dobra, dam super gunwo, bo pewnie nie wiedział, co to jest bolid wyścigowy i pewnie zbudował cokolwiek, znając życie. To jest wózek na zakupy, okej. Jakby to by byłby, chodziłoby motyw budowli, że wózek na zakupy, to bym zrozumiał. Dobrze. O, tutaj proszę mój, tutaj ładnie oceniać, kuźwa, tutaj już normalnie czerwone daję, bo nie zna, no dwóch najlepiej, no trzech najlepiej, no na pewno. Tutaj chłop też zbudował takiego małego pyrtka. O, to pewnie jest jego. On oceniał moje na czerwone, no to teraz mosz, mosz to kurde, mosz, mosz. Patrz na to, patrz i cierp. Aha, to wygrało. Raz, dwa, trzy, cztery. Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha, zająłem ostatnie miejsce. Dlaczego ja mam takie zawsze szczęście, że ja zajmuję pierwsze miejsce? Przepraszam, ostatnie miejsce. Przepraszam bardzo. Dlaczego tak to zawsze jest? Normalnie. Ja wygrywam arenę raz na ruski rok, a przegrywam normalnie na ostatnim miejscu. A tam były takie... Co to były za budowle? Wózki, kuźwa! Czy coś niedokończone budowle? Ja zbudowałem skończoną budowlę, a kuźwa ostatnie miejsce. Ja tego naprawdę nie rozumiem. Proszę mi to naprawić. Bo normalnie po prostu debilni ludzie sobie oceniają dla beki, nie?
Że to jest śmieszne, no to kurwa dam super, nie? Dobra, ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć.